Czyli co będziemy robić? Rozpalać kocioł, tak?
Będziemy rozpalać kocioł. Coś tam żaru mamy. Widzisz, wentylator się włączył.
Oj, sorry.
Dymu nie ma.
Czyli wentylator się nam włączył.
Iskierki ciągnie.
Wyciągowy.
To jest lepsze odemknąć, wyczekać.
Tak. 5 sekund czekamy, aż wentylator ruszy.
Wentylator.
A
To jest ten czujnik drzwi.
zamknięcia drzwi.
I to jest model Praktik, tak?
To jest model Praktik. 25 kW, czyli z tą mniejszą komorą spalania.
W wersji kominek.
W wersji kominek, tak.
Będzie fajnie widać gaz.
Będzie fajnie widać gaz. Dobra, możecie sobie zerknąć, jak chcecie, bo coś tam żaru jest. Zobaczcie sobie.
I co będziemy ładować? Bufor ciepła, który? O jakiej mocy? Znaczy o jakiej pojemności, przepraszam.
How many liters is that?
2000.
2000. 2000.
A jaka jest temperatura? Mam jakiś czujniczek? No, <laughs> sorry.
Justyn.
Mamy. Na tym środkowym jest 23 stopnie.
Dobra, ładujemy. Tak, możesz, proszę. Śmiało. Zaczynamy od tego, nie od tego. Nie, nie.
To już na grubo trzeba.
Najpierw tam, tak proszę.
Powiedzcie, co to jest za drewno.
Nie, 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 nie.
Nie, takie?
Najpierw takie, dokładnie. Takie mniejsze, na dno komory. Chyba że się boisz, że się pobrudzisz.
Starczy.
Czy mamy zmierzoną wilgotność tego drewna?
Tak, to tam.
Tak, poniżej 15%.
Tak.
Okej.
Nie, to u nas się w robocie inaczej odpala.
Wszystkiego się...
Nie, jutro będę uczył, nie?
To jak będziesz rozpalał od zera, a tam żar jest, to nie musisz.
Tak.
The small
Nie.
Mhm.
this one first.
I teraz co?
Tych małych to.
Teraz te drobne.
Ciekawe, ile temperatury wytrzyma, nie? Kamera.
Mało tego drewna.
Wystarczy.
No. I teraz papier?
Tak. Coś sobie zostaw, żeby podpalić. Resztę.
Ty, opony.
Czyli pierwsze grubsze kawałki, później te mniejsze, nie?
Tak, drobne, potem papier.
A od dołu palnikiem można, czy nie?
Nie.
Nie? No.
Podpałki do grilla też nie.
Now we can close it.
Tak, i teraz możemy zamknąć. Nie do końca. Czyli nie zamykamy całkiem. Zostawiamy tak, że opiera się na...
Mhm.
Zaciągamy.
Żeby nie zgniecić.
I on wtedy jeszcze sobie dodatkowo pobiera powietrze, które jest mu potrzebne do rozpalenia.
Luftu.
Oczywiście można zamknąć, nic się nie stanie, jeżeli zamkniemy. Niemniej jednak, jeżeli klient ma czas w kotłowni i chce sobie popatrzeć, to zalecamy, żeby te drzwiczki zostawić jeszcze uchylone, żeby on dostał jeszcze tego levelu powietrza. Kocioł jest w trybie rozpalania, przejdzie w tryb pracy, jeżeli zostanie osiągnięta temperatura spalin.
On jest sondą.
Tak?
Není tam, ne.
Nie, nie. Czyli jest źle ustawiony.
No, zawsze tak patrzę.
No, nie, kluczyk.
A najpierw piwo.
Najpierw piwo, najpierw beer.
To taka sztuka jest do zrobienia, nie?
No to są takie te hydrauliczne do szybko złączania.
I teraz możemy dokładać już do pełna.
Nie rzucamy, nie?
Dziękuję.
Tak mi się wydaje.
Należy pamiętać, że minimalna wielkość załadunku 75% komory. Minimalna. Żeby to zgazowanie miało jakikolwiek sens.
I przekazać klientowi bardzo ważną informację. Jeżeli nie ma możliwości odbioru ciepła, niech nie dokłada, nie rozpala kotła. Bo jak na buforze ma 70 czy 75 stopni i on rozpali, no to będzie momentalne przegrzanie.
Albo dołoży niepotrzebnie.
Albo dołoży. I pierwsze rozpalenie też.
To ja przepraszam, sorry.
A przez pierwsze dni po nowej instalacji, jeżeli robimy pierwsze rozpalenie, zmniejszamy moc kotła na 50-55%.
Jak długo? Tydzień?
Kilka dni niech pracuje, bo wiadomo, że ta instalacja się... Kocioł się musi nauczyć instalacji, instalacja się musi nauczyć kotła. Mimo że to są rzeczy martwe, ale muszą się siebie nauczyć. Więc pierwsze rozpalenie robimy 50-55% mocy kotła.
Użytkownik.
Temperatura kotła, temperatura CWU. Dobra, on nie ma sondy lambda, więc
Nie ma lambdy.
A już podglądał nową sondę.
17% w tej chwili jest, a tlen optymalnie ustawiony w kotłach sondą lambda jest gdzieś na 8, 8%, 8,
A 10 kombi.
a 10 kombi.
Mhm.
Czyli 8% w kotłach na zgazowanie, a na 10% w kotłach kombinowanych. Zresztą widać. Tlen jest ustawiony na 8, w tej chwili jest niecałe 17% i on będzie wszystko robił, żeby zejść do tego tlenu 8%.
Czyli w tym mamy odłączoną sondę.
Znaczy sonda chyba jest, skoro
Sonda
Coś tu takiego jest jak sonda lambda.
pokazuje.
Tylko nie podłączone.
Sonda lambda jest, ale není sterowanie powietrza.
Pod sterowanie, siłownik nie podłączony.
nie jest podpięta pod sterowanie powietrza, czyli nie ma Belimo.
Mhm.
Generalnie kocioł przeszedł już tryb pracy.
Trochę chwilę
Wentylator wyciągowy mamy w tej chwili poniżej 70%, więc on będzie sobie za chwilę już dostosował. Jedynie na czym mu będzie teraz zależało, żeby ten tlen jak najszybciej dojść do optymalnej.
Bruder się byli, to tak samo było ważne.
No i jeżeli klient nie ma z siłownika lambdy, siłownika Belimo z lambdą, no to musi sobie już tutaj ręcznie przestawiać powietrze poprzez przesuwanie otwieraczem do piwa.
Poprzez przyglądanie się. No i przyglądanie się w wziernik.
I przyglądanie się przez wziernik, tak, czyli przez to lusterko, nie? Które tutaj mamy.
Tak. Dobrze, że jest lusterko, bo nie musi się chylać za bardzo.
Wtedy
Mam pytanie a propos jednego akcesorium. Do pieca jest dodawany, no to wiadomo, jest do ogrzewania.
20 or 30 minutes in the normal presetting that before it goes to a normal operation mode. So now we need to stabilize the process and then it turns green.
Mhm. Okej, dobra, czyli tutaj jeszcze Jaromir mówi, jeżeli kłoda się nam świeci na razie żółto, no to on tak jakby optymalizuje proces spalania sobie do momentu, aż kłoda osiągnie optymalne parametry spalania dla siebie, zgazowania drzewa, wtedy kłoda zrobi się nam w kolorze green, zielonym. I jeszcze może wystąpić w kolorze red, czyli czerwonym. Też może być taka kłoda, to jest w momencie, jeżeli kocioł już przestaje pracować. Teraz już, no jak silnik odrzutowy już w tej chwili się.
A te klapki od powietrza, one mogą się tak
Tak, one będą pracować.
Już ustabilizował sobie.
Kurz, że się wypaliło, czy gdzie coś u was nie istnieje? Trzeba sprawdzić.
Po aktualizacji będzie to na pewno. Po aktualizacji to będzie na pewno aktualizacji do końca roku. Każdy dostanie aktualizację, kto będzie chciał do systemu wgrać. Znaczy instalatorzy dostaną aktualizację z instrukcją.
Czyli nie trzeba się zaprosić, tylko wysłać.
Przyjdźcie, to ja mam was listę wszystkich, więc automatycznie wyślę z instrukcją do wszystkich informacji. A to nie jest tak, że wy teraz musicie do każdego jechać i to zmieniać.
Tylko aktualizacja.
Kto będzie chciał, albo wy stwierdzicie, że okej, dobra, ten dla tego to jest niepotrzebny, bo i tak z tego nie korzysta, a ktoś, wiecie, że ktoś, nie wiem, lubi nowinki technologiczne, coś nowego, no to okej, zmienimy, tak? Też moduł tak jakby lambdy nie będzie już osobnego modułu, tylko będzie wbudowany w głównym module lambda. W module A.